Cześć, z tej strony Przemek i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić paludarium. Do dyspozycji mam ten kultowy już zestaw A D A składający się z akwarium OptiWhite o wymiarach trzydzieści sześć na dwadzieścia dwa na dwadzieścia sześć centymetrów oraz lampa A D A Solar Mini. Aranżacja w całości będzie się składała z kamieni Seiru. Jak widzicie, wybrałem ich naprawdę sporo, mimo że akwarium jest małe. Przy paludarium musimy pamiętać, że aranżacja będzie dochodziła do samej krawędzi akwarium, także nie wybierajcie mało kamieni, weźcie ich więcej. Poproście sprzedawcę, może pozwoli Wam później zwrócić to, co Wam zostało, albo zostawcie sobie do innych aranżacji. Tymczasem zaczynajmy. Zaczniemy sobie od wstawienia tej pompki. Jest to pompka H S B O, jeden z najmniejszych modeli. Mam tu już docięty wężyk. Fajna sprawa, można sobie to przesuwać. Bardzo ułatwia serwis i zakładanie samych aranżacji. Pójdzie ona do rogu, gdzie później zasłonimy ją kamieniem. Do naszego wężyka z pompką dokładamy kolanko, które wcześniej uciąłem, żebyśmy mogli mieć kąt prosty, oraz deszczownicę z przyssawkami. Wiem, że nie wygląda to estetycznie i tak, jakbyśmy tego wszyscy chcieli, ale poczekajcie do końca, myślę, że Was nie zawiodę. Dobra, jeśli chodzi o samą instalację, jest ona praktycznie zakończona, możemy zająć się hardscape'em. Tak jak mówiłem wcześniej, mam tu kamienie Seiru, naprawdę duże, ale to wszystko po to, żebyśmy mogli zasłonić pompkę, brzydkie rurki i wyjść roślinami wysoko. Ważną rzeczą, o której musimy pamiętać podczas zakładania każdego akwarium, to zasada około jednego centymetra. Dotyczy to kamieni i korzeni. Ustawiamy je w taki sposób, aby odległość między przednią szybą a korzeniami i kamieniami wynosiła przynajmniej jeden do dwóch centymetrów, tak żebyśmy mogli bez problemu wyczyścić przednią szybę. Jeśli wybraliśmy już swoje kamienie, możemy zobaczyć, że z każdej strony wygląda on troszeczkę inaczej. Wybieramy według nas najładniejszą stronę oraz taką, która już pasuje do kamieni w środku, żeby wszystko ładnie się zgrywało. Zaczyna nam się to fajnie zgrywać w całość.
I na górę pójdą dwa smaczki. Będą one imitowały szczyty naszych gór. O, super. Udało mi się uzyskać zamierzony efekt, czyli krajobrazu górskiego. Możemy teraz dodać żwirek. Zwykły akwarystyczny żwirek. Ostatnią rzeczą, którą bardzo lubię robić przy zakładaniu aranżacji, to wysypywanie pokruszonych skałek, których wcześniej użyliśmy. Wygląda to jak gdyby lata oddziaływania wody i wiatru poniszczyły nasze wielkie góry. Nasze paludarium jest gotowe do sadzenia. Zaczniemy sobie od samego dołu, gdzie pójdzie Cryptocoryne Wendtii Green. Jest to roślina z tropiki w formie in vitro. Wyciągamy ją z kubeczka i nasze sadzonki pukamy w wodzie z pożywki, w której się znajdują. Ok, roślinka jest wypłukana i możemy sobie ją teraz podzielić na sadzonki. Mamy cztery fajne, duże sadzonki. Moglibyśmy to dzielić tak naprawdę w nieskończoność, ale tyle nam tutaj wystarczy. Ok, teraz posadzimy sobie Anubiasa nana. On jest dość spory i fajnie zasłoni nam tutaj tą dziurę, gdzie jeszcze możemy zobaczyć naszą pompę.
Ok. Z drugiej strony pójdzie Microsorium windelov. Ok. Teraz musimy zrobić coś z naszą brzydką, wystającą zieloną rurką. Najlepiej będzie ją zamaskować mchem. Jest to mech akwarystyczny. Przykleimy go klejem cyjanoakrylowym. Woda, która będzie się przelewała przez te dziurki tutaj, będzie nawadniała nasz mech, spływała po skałach i wpadała na dół do akwarium z powrotem. Korzystamy jeszcze Anubiasa nana petite. Bardzo fajnie rośnie i nad wodą, i pod wodą. Oczywiście nad wodą musi mieć źródło wilgoci. Anubiasa nie przyklejam, wciskam go w krawędzie kamieni. Fajnie się łapie. Nie... Krawędzie, szczeliny. Damy go też do części podwodnej. Ok, nasze paludarium jest gotowe, wystarczy je zalać wodą, cieszyć się widokiem, być dumnym ze swojej pracy. Zostawiam Was teraz z cinematikiem. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!